Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Dyżuru Ekspertów Zielone Pogotowie. Ja mam na imię Michalina i zapraszamy na transmisję na żywo.
Grzegorz.
Jesteśmy z Wami przez pół godziny tutaj na naszym kanale na YouTube Zielone Pogotowie. Możecie nam zadawać pytania w komentarzach, także będziemy na żywo wyczytywać niektóre z nich i odpowiadać od razu. Także zachęcamy, już widzę, że się pojawiło sporo pytań, także zaraz będziemy czytać. Wspomnę tylko na sam początek, że w naszym sklepie internetowym zielonepogotowie.pl obecnie mamy w promocji mieszankę trawy z mikrokoniczyną, która się nazywa Vegano. Jest to trawa samonawożąca ze względu na właściwości, które ma w sobie mikrokoniczyna. Poczytajcie o tym więcej zarówno w opisie tego produktu, jak i na naszym blogu też znajdziecie sporo informacji. Również nagrywaliśmy filmik na temat właśnie tej konkretnej mieszanki trawy. Także zachęcamy, jeżeli ktoś planuje zakładanie trawnika, jesień jest to odpowiednia pora, wręcz idealna na takie prace, także warto zastanowić się nad taką opcją jak właśnie mieszanka trawy z mikrokoniczyną. A tym bardziej, jeżeli ktoś nie chce jakiegoś trawnika na boisko piłkarskie, tylko takiego naturalnego, naturalistycznego.
No nawet nie na boisko piłkarskie to dobre.
Tak jest. Dobrze, to zaczniemy pytaniami. Ciąg dalszy pytania o piwonie. Po przesadzeniu te serduszka, a u mnie to takie małe, białe jakby kiełki, mają być schowane pod ziemią czy widoczne?
Mają być leciutko schowane pod ziemią, leciuteńko.
Czy można w sąsiedztwie gruszy i agrestu posadzić czarną porzeczkę? Czy uschnięte gałązki tui można użyć jako ściółki pod borówki amerykańskie?
Można posadzić. A druga część pytania?
Czy uschnięte gałązki tui można użyć jako ściółki pod borówki amerykańskie?
Można, tylko no, trzeba zmielić.
Jak nisko przyciąć 10-letnią krzewuszkę?
No i tu nie powiedziałbym jak nisko. No w celu odmłodzenia to można przyciąć nawet na 10 cm. Ale no, cięcie wykonujemy poprzez to, że wycinamy głównie te pędy, które były najbardziej obsypane kwiatem, czyli najbardziej rozkrzewione, najstarsze. I je wycinamy nieraz zupełnie, albo do pierwszego takiego ładnego, młodego odbicia.
To zależy, co chcecie osiągnąć i w jakim celu. Czy odmłodzenie krzewu, czy po prostu przycięcie, żeby dalej ładnie kwitło.
Kiedy należy wykonać, ale to nie wiem, o co chodzi, wysiałam trawę stipę do doniczki, ładnie wzeszła, czy na zimę przechować w pomieszczeniu?
Ja myślę, że jak będzie taka sprawa, to lepiej będzie na zewnątrz.
Kiedy mogę przyciąć wisterię, jeśli jeszcze 2 tygodnie temu kwitła?
No, czasami powtarzam. To te długie bąsy można cały czas przycinać.
Czym usunąć mech w doniczkach domowych?
Mech w doniczkach domowych. No to rzadkość wam powiem. No tylko ręcznie, tylko ręcznie, za pomocą paluszków.
Kiedy można przekopać poplon i czy fasolka szparagowa nadaje się na poplon?
Ojej, co to za poplon? To jest z faszolki szparagowej, czy to nie szkoda? Słuchajcie, każda materia organiczna nadaje się na poplon. Co by to nie było. Ważne, żeby to była część rośliny zielona.
Gotowe mieszanki poplonu znajdziecie również w naszym sklepie internetowym. Mamy w tym roku 3 takie gotowe, jedną miododajną, także no warto wysiać teraz po warzywnikach, po uprawach. Robiłam kompot z głogu szkarłatnego. Czy można go pić?
No myślę, że nie jest to roślina trująca.
<laughs> Czy każdy może go pić?
Chociaż powiem wam tak, że mi na przykład aronia szkodzi. Jak troszeczkę sok jest za mocny, to wymiotuje po aronii. Że to zależy od człowieka, no. Ale no, wiem, że to nie jest roślina trująca, a jednak ziółko dobre, zwłaszcza na serducho.
Czy warto jeszcze w tym roku posadzić judaszowca z doniczki, czy jednak poczekać do wiosny, jak mówi poradnik sadzenia?
Jak mówi, no mamy wrzesień, to jeszcze powinien się ładnie, ładnie na przekorzenić, zahartować. Jeszcze bym go posadził.
Słyszałam, że nie można sadzić nowych róż na miejscu po starych. Czy to prawda?
Słuchajcie, no jeżeli byśmy mieli takie ogródki duże, żeby można tak płodozmian robić, nawet dla róż, no to by było fajnie. No ale przeważnie ogródeczek jest jeden. Także ładnie by nawozić ziemię, dodać świeżej, jakieś kompostowe i można sadzić, można.
Osutka sosny Jeffreya, Japi, czym zwalczać?
No, sutki. Ja myślę, że jakieś środki chemiczne by tu były potrzebne, żeby to się rozeszło po całym drzewku.
Karate, zonę, Mospilan.
Chcę pod drzewka owocowe rozsypać wapno, obornik koński roczny i porcję zrębek. Co po kolei i w jakich terminach?
No, zrębki na samym końcu bym posypał tuż na zimę, tuż na zimę. Resztę można już zacząć w październiku.
I co w tej kolejności? Wapno, później obornik?
Między wapnem a obornikiem też spora przerwa, także od obornika, obornik, wapno, zrębki na samym końcu. Zrębki po to, żeby po prostu sobie szybciej, szybciej tam gniły nie odbierała azotu przez całą zimę z roślin. Bo będzie zimno, to one tam głęboko nie będą sięgać, a soczki jednak będą gniły.
Dlaczego niektóre maliny letnie usychają i mają pleśń na owocach? Jak im pomóc w przyszłym roku?
Jaki pomysł? No już czas, słuchajcie, jak się pędy wyowocowały, to już czas, to już jest koniec września. Wydaje nam się, że tak było lato, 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 spójrzcie tak dookoła. To już jednak jesień, to już jednak jesień. Także te liście, te pędy, które się wyowocowały, one będą zmieniać już swoje kolory i powoli te liście będą im zasychać. Teraz takie odmiany późne, jak żółta malinka, będą jeszcze miały ładne pędy zielone, bo one dopiero zaczynają owocować. <clears throat>
Zachęcamy do pobrania naszej aplikacji Zielone Pogotowie, Plantis Zielone Pogotowie. Dostępna jest na App Store oraz na Google Play. Znajdziecie tam taką zakładkę jak plany upraw. Są tam też drzewa i krzewy owocowe i można miesiąc po miesiącu sprawdzać, jak pielęgnować, chronić oraz nawozić dane rośliny. Także zachęcamy, jest to taki fajny przewodnik po pielęgnacji poszczególnych roślin. Oczywiście drzewka i krzewy ozdobne również są również warzywa, kwiaty, także zapraszamy. Kora popękała na starej węgierce. Pęknięcia są głębokie, miejscami kora odchodzi od pnia. Jak to naprawić?
No tam korę trzeba oderwać przede wszystkim, żeby tam nie lęgły się jakieś korniki i zobaczyć, co było przyczyną. Nagrałem, nie wiem, ty jeszcze nie puszczałeś nigdzie.
Nie, nie, jeszcze nie.
No będzie taki filmik, słuchajcie, o źle obciętych śliwkach.
A nie, śliwka to tak.
<clears throat> Tak?
Śliwkę puszczałam, tak. Śliwka już była.
No tam macie podaną przyczynę za długo ucięte kikuty. Po prostu ta część kory zamiera i trzeba te całe płaty, które są suche, pobrywać, żeby został goły pień. Wtedy tam nie będą gnieździły się korniki. W przeciwnym razie no drzewko będą pień niszczyły korniki, jakieś gryzonie z spróchniałego drewna. Taka śliwka może nam się przewrócić.
Tutaj chyba na YouTubie nie puszczałam, zaraz sprawdzę tego filmiku, nie, ale puszczałam na Instagramie i na Facebooku, ale to jeszcze opublikuję filmik tutaj na YouTubie.
No, jest taki fajny przykład.
Ale jeżeli ktoś obserwuje nas na Facebooku czy na Instagramie, to zapraszamy, tam są publikowane również takie krótkie filmiki i filmiki w formie rolek i właśnie tam znajdziecie ten filmik o źle przyciętej śliwce właśnie udostępniony. Na TikToku również jest dostępny, także jeżeli ktoś korzysta z TikToka, to na naszym oczywiście profilu Zielone Pogotowie.
No tak jakbym wyczuł pytanie, nie?
Tak, czy da się jakoś, a propos jeszcze korników, czy da się jakoś uratować zaatakowaną przez korniki żywą wiśnię? Jeśli tak, to w jaki sposób?
No właśnie obrywając tą martwą korę z drewna. Oczywiście mamy też środki na korniki. W naszym sklepie proszę wpisać kornik, na pewno wam coś wyskoczy. Jest teraz taki okres, że tych korników jest sporo.
Moje hortensje chorują na fytoftorozę, były wielokrotnie pryskane. Jak im jeszcze pomóc?
Jak im jeszcze pomóc? No ja myślę, że może na zimę warto by było jeszcze teraz podać poliwersum.
Młoda trzyletnia jabłonka krącelska ma na gałęziach wszystkie jabłka zepsute, była opryskiwana. Co można zrobić, żeby w przyszłym roku było ok? Może na przykład przesadzić?
No myślę, że raczej nie, to jest zły pomysł, bo będzie znowu chorowała, ale przypilnować tych robaczków, tej owocówki, powiesić jakieś pułapki topowe albo feromonowe, żeby jabłuszka nie były robaczywe, bo krącelka no na parcha tak mniej choruje, ale głównie przyczyną są robaczki owocówka.
Czy można jeszcze wysiać koper?
Koper, no ja będę siał. Słuchajcie, koper, pietruszeczkę i co to jeszcze będziemy siać po pomidorkach, szpinak, tak żeby na te pierwsze dni jesienne, na listopad coś tam było do urwania, bo to takie świeżutkie już, teraz mszycy nie ma, a jednak ma być cały październik ciepły, także jeszcze coś tam powschodzi i takie świeżutkie, ładne listeczki można sobie narwać.
To jest nasz poradnik, kalendarz siewu. Tutaj znajdziecie terminarz wysiewu warzyw, między innymi również są tutaj kwiaty zawarte, jest łąka kwietna, jest poplon, też informacja o poplonie, ale również są terminy, jeżeli chodzi o sadzenie cebulek, bo teraz też jest odpowiedni czas na wysadzanie cebulek już do gruntu, także te wszystkie informacje znajdziecie w tym jednym poradniku. Poradnik jest przede wszystkim w formie tabeli, więc z łatwością znajdziecie terminy oraz cenne wskazówki odnośnie podłoża, rozsad, wysadzania bezpośrednio już do gruntu, czy bezpośrednio do gruntu wysiewania.
No, zachęcam do przejrzenia, bo na niektóre rośliny już bardzo czas, żeby je posadzić, a niektóre bardzo dobry czas, żeby posadzić, a na niektóre będzie bardzo dobry czas, także warto takie rzeczy wiedzieć. A co teraz zrobimy, to już będzie ładniejsza wiosna.
Posadziłem na wiosnę wiśnię z marketu. Miały nie za ciekawe korzenie, mimo podlewania uschły, chociaż już puszczały nowe listki. Czy na wiosnę jeszcze odbiją?
No trzeba zadrapać te pędy, zobaczyć, czy one są zielone, może tylko listki opadły i może odbiją. Słuchajcie, takie drzewka, no trzeba przyciąć po posadzeniu. I pierwszy, drugi, trzeci rok trzeba dbać tak, żeby obok tych drzewek nic nie rosło. Jakieś tam około metra średnicy takie kółeczko, żeby było wolne od trawy, często spulchniane jakąś haczką, żeby tam nic nie rosło. Wtedy takie drzewka, nawet i słabsze, łatwo się przyjmują.
Czy jeśli liście przyciętej niedawno lawendy podgniły, to coś złego? Część listków opadła, zmiękła i zbrązowiała.
Ja myślę, że to z nadmiaru wody.
Jak prawidłowo sadzić duże drzewa, takie około 4-5 metrów? Co wysypać do dołka z ziemią, czy palikować?
Mamy szereg filmików, mamy właśnie też podręcznik, kalendarz sadzenia. I słuchajcie, no zależy jakie to drzewko kupicie, czy kupicie z bryłą, czy kupicie w donicy. Każdy rodzaj tego drzewka, jego systemu korzeniowego ma trochę inną technikę sadzenia. Ważne, żeby tego nie zrobić za głęboko. Ważne, żeby dół był średnicą chociaż 1/3 większy niż ten system korzeniowy. Ważne, żeby ten system korzeniowy, jak drzewko było uprawiane w donicy, trochę pokaleczyć, chociaż od dołu, bo i tak to co najgłębiej będzie zasychało troszeczkę. Warto tam przedziałać trochę korzeni, żeby puściły młode. No i co? Najważniejsza rzecz przy niektórych gatunkach, takie na przykład jak katalpa czy głogi, żeby owinąć ten pień jutą. I o to chodzi, żeby zabezpieczyć go przed wysychaniem, żeby od strony słońca nie doszło do zamierania kory.
Kiedy podsypać mączką bazaltową? Czy pod kwaśnolubne rośliny też można?
Można, słuchajcie, mączka bazaltowa, wiele pytań się zdarza o tą mączkę bazaltową, że ma odczyn zasadowy. Tak, może mieć odczyn zasadowy, ale głównie jest to mielona skała, składająca się z wielu, z wielu, z wielu minerałów. I to jest właśnie głównym źródłem tego, dlaczego ją sypiemy w ogródku, a nie to, żeby odkwasić.
Mączka bazaltowa to jeden z takich dobrych nawozów teraz właśnie na jesień. Dużo pytacie już o to nawożenie jesienne.
No słuchajcie, na glebach wulkanicznych najlepiej rośnie, a to jest po prostu zmielona gleba imitująca właśnie glebę wulkaniczną.
Mamy filmik na temat nawożenia jesiennego i tam jest podany przykład też mączki bazaltowej. Zresztą są osobne filmiki, które są poświęcone tylko i wyłącznie mączce bazaltowej. Nie pamiętam teraz tytułu tych filmików, ale Kasia, moderatorka, pewnie za chwilę udostępni jeden z nich. Chciałam też powiedzieć, że w naszym sklepie internetowym, a propos nawożenia jesiennego, w dziale nawozy macie taki jeszcze dział nawozy jesienne, także tam sobie zajrzyjcie, jeżeli szukacie jakiegoś nawozu takiego typowo teraz na jesień, to tam właśnie znajdziecie. Tak z takich ogólnych informacji, no to na pewno ta mączka bazaltowa, kompost oczywiście, jeżeli macie, ale jeżeli nie, to mamy również gotowy kompost taki pakowany już do użycia. Do trawników jest bezpieczny trawnik, jest to nawóz na bazie właśnie kompostu, oczywiście obornik granulowany i wiele, wiele innych tam również nawozów znajdziecie.
Czyli patrzycie na drzewko, uznajecie, czy na krzew, uznajecie, że potrzebuje pomocy, że warto było by mu troszeczkę pomóc. I sklep mamy głównie dlatego, że właśnie szybciej wam pomóc, żebyście mogli łatwo to wszystko znaleźć i to drzewko szybko podratować, czy krzew, czy bylinkę.
Oczywiście uzupełnijcie też te informacje o nasze filmiki, czy nasze artykuły na blogu, czy naszą aplikację, tam również, tak jak powiedziałam, w planach upraw wskazówki na temat nawożenia. Wiem, że rok temu albo 2 lata temu nagraliśmy taki filmik, bo ja niedawno robiłam shorts z tego filmiku odnośnie nawożenia jesiennego, także są filmiki, które dotyczą tylko i wyłącznie właśnie nawożenia jesienią.
Mogą być trzy magnolie w ogródku, które będą piękne, a czwarta będzie kiepska, nie? I właśnie dla niej trzeba troszeczkę coś tam przygotować i ją podsypać troszeczkę jesienią.
Dlaczego na jarmużu co roku ma mnóstwo owadów? Śmietka, osy, szerszenie, biedronki, wszystko na nim żeruje. On tak ma ogólnie, czy tylko u mnie? Coś z tym zrobić?
Wszędzie takie, słuchajcie, jesień. To jest taki okres, że tych owadów jest naprawdę cała masa. Szerszenie są przede wszystkim po to i osy, żeby te owady eliminować, jak zresztą wiele, wiele innych żyjątek, ptaszków czy jeży rozmnożyło się, żeby teraz te nadmiary likwidować. Będzie dużo pająków, które też będą likwidować nadmiary owadów, aż tego wszystkiego zostanie na zimę. Tylko tyle, ile trzeba, tylko tyle, ile przyroda jest w stanie przechować. A że zimy jeszcze mamy słabe, no to tych owadów przetrwa więcej. Także nie przejmujcie się aż tym tak bardzo ważne. Nagraliśmy tutaj film z Haliną, co zrobić, żeby jabłuszka nam nie zjadły osy. Starajcie się i podejść do tego drzewka, zobaczyć, zdiagnozować, czy ono nie jest skaleczone, czy nie ma chorych jabłek na sobie, owoców. Każde takie zarzewie jakiegoś soku i słodyczy, no powoduje, że te owady się zlatują i uszkadzają dalsze części.
Milin ma bardzo mało kwiatów, dosłownie 3-4. Roślina ma już kilka lat. Czemu tak słabo kwitnie?
No może być siewu milin i będzie słaby kwit. Proponuję mu założyć tą opaskę z drutu miedzianego. Bardzo pomaga. Odszukać filmik i założyć mu opaskę z drutu miedzianego.
Czy można jeszcze posadzić truskawki i jak przygotować do tego grządkę po fasolce szparagowej?
No cóż, fasolkę wyrwać, ziemię przekopać, dać obornika, dać jedną z zapraw. Mamy takie środki na opuchlaki, przeciw opuchlakom, obornik granulowany, wapno. Zresztą jest film, jak założyć taką nową plantację truskaweczek od A do Z. Słuchajcie, łącznie z podanymi wszystkimi środkami i na jakiej glebie czego użyć. Także zapraszam do oglądania.
Tak, tytuł tego filmiku to właśnie tak jak tutaj pan tata powiedział, jak założyć plantację truskawek.
Amatorską.
W tym roku też opublikowaliśmy filmik o tym, jak przygotować nowe sadzonki truskawek i je posadzić też do grządki, akurat właśnie przy okazji do grządki też, w której wcześniej były warzywa, także też można sobie przy okazji obejrzeć ten filmik.
I już bardzo ładnie rosną, już zawiązują młode listki. Myślę, że i pędy kwiatowe na rok przyszły.
O, ja właśnie a propos nawożenia jesiennego, jaki nawóz do zakładania trawnika właśnie teraz jesienią?
No jaki nawóz teraz? No na pewno taki, jak i letni. Musicie to zwapnować, musicie to posypać wapnem. Najlepiej wapno magnezowe. No i powinien przyjść YaraMila Kompleks. To wszystko powinno się stać najlepiej chociaż tydzień przed siewem tego trawnika, żeby to trochę się już rozłożyło. <clears throat> Nie wiem, czy tak macie też, ale u nas troszeczkę grypka panuje.
Kiedy należy wykopać kandeski na zimę? Nie wiem, co to są kandeski, nie wiem, dobra.
Co, deski, jaka deski? Daj następne.
Czy można uzyskać nasiona z owoców borówki amerykańskiej?
Oczywiście, że można, tylko czy warto, słuchajcie, nie wiadomo, co z tego wyrośnie. Może w ogóle nie owocować, nie warto.
Czy dorodne, nawet na dole zdrewniałe koleusy potrafią przetrwać zimę na zewnątrz?
Na zimę na zewnątrz na pewno nie.
Co roku przycinam wiśnię, duże stare drzewa, ale bardzo się zagęszczają i owoce nie dojrzewają. Zostawić je dłuższe?
Owoce nie dojrzewają. Podejrzewam, że mają brunatną zgniliznę drzew pestkowych. To by trzeba zadbać o tą brunatną zgniliznę drzew pestkowych, parę razy opryskać. Signum, skorę, co tam jeszcze? No co, mamy takie środki, bo one często kwitną, te kwiatki, potem zasychają razem z gałązką, potem zasycha cały pęd. A że fajnie odbija, to znaczy, że drzewko silne, jest do uratowania. I można jeszcze wykonać cięcie letnie. Nic nie zaszkodzi, można by zrobić cięcie jeszcze teraz, nawet po zbiorach, żeby przerzedzić to. Widzieliście, latem, jak te gałęzie wisiały, gdzie było najgęściej ich, można je przeciąć po prostu, a resztę jeszcze wyczyścić. Zwłaszcza te pędy chore, z których tam ciecze jakiś sok, to już zimą zrobić.
Wysiałam późno ogórki, teraz owoce mają około 5 cm. Czy jest szansa, że dojrzeją, jeśli osłonię grządkę białą włókniną?
No myślę, że jakaś tam szansa jest. Słuchajcie, ja sobie posiałem dla eksperymentu ostatnie dni lipca ogóreczki. Ogóreczki w tej chwili mają no tak z 1,50 m. Bardzo pięknie owocują, bardzo zdrowe liście mają. Także warto posiać drugi zbiór ogóreczków, ale mówię tak koniec lipca, początek sierpnia. To już taki najpóźniejszy termin do tego, żeby no jeszcze ten koniec września. No zaczęły się tak pierwsze dni września, zbiory z tych ogórków. Także od siewu to wychodzi początek lipca, 2 miesiące.
Kupiłem obornik naturalny. Czy mogę posypać pod borówkę?
Oczywiście, że można, tylko no nie teraz, jest jeszcze za gorąco. Na razie go spryzmować, okryć go trochę od słońca, żeby wam nie wysechł. I tam dopiero w połowie października, nie wcześniej.
Czy przed kopaniem poplonu rozsypać mączkę bazaltową i dolomit? Jeśli nie, jak to rozplanować?
Mączkę bazaltową i dolomit możecie rozsypać nawet w listopadzie. Nie ma to większego znaczenia, możecie to zrobić nawet na zewnątrz. A poplon najlepiej skopać, póki jeszcze zielony, ale też jeżeli był niedawno posiany, jeszcze ładnie rośnie, nie było przymrozków, to niech on sobie rośnie. Po takich pierwszych łagodnych przymrozkach, jak już widać pierwsze uszkodzenia, wtedy go przekopać.
Co roku o tej porze zamiera mi kilka gałęzi czteroletniego perełkowca. Wiosną zawsze są martwe. Jaka może być przyczyna?
To jest fytoftoroza.
I też radzimy zastosować Polyversum jeszcze teraz.
Pomaga, na rok, dwa ładnie opanowuje.
Czy jak teraz wykopię tulipany i koronę cesarską i od razu je posadzę w innym miejscu, to przeżyją i zakwitną na wiosnę?
Tak, tak.
Przypominam, że cebulki kwiatowe również mamy w naszym sklepie internetowym. Zobaczcie, sprawdźcie ofertę. Przy okazji zachęcam do zakupu kalendarza siewu. Mamy też taki preparat, którym zaprawialiśmy cebulę, a raczej podłoże, gdzie były wysadzone cebule.
I to jest fajna rzecz.
Soil Guard się nazywa. Zresztą jest filmik o wysadzaniu cebulek z tego roku, który opublikowaliśmy niedawno i tam jest pokazane, ale poproszę też Kasia, żebyś wstawiła właśnie ten preparat. Jest to preparat naturalny do przygotowania właśnie rabaty, podłoża pod wysadzanie nie tylko cebulek, również nasion, jeżeli będziecie gdzieś przygotowywać jakąś grządkę w przyszłym roku pod jakieś wysiewy, to również warto takie coś zastosować. Poczytajcie koniecznie opis.
A moje krzewy ozdobne odchylają się w stronę słońca. Czy z tym walczyć i jak?
Czy z tym walczyć? No trzeba, bo tak będzie stale. No jakaś przyczyna musi być. Albo ogrodzenie, albo zacienienie. Poprzez cięcie najlepiej.
Zakładam żywopłot z ligustra pospolitego. Czy agrowłóknina konieczna, czy raczej rozsypanie skoszonej trawy wystarczy na spowolnienie chwastów i zatrzymanie wody?
Ja myślę, że te rozsypywanie trawy i chwastów to wystarczy lepiej. Bo niech ma miejsce ten liguster na rozkrzewienie się od samego dołu, a on się niedługo rozkrzewi. I tak tej włókniny tam widać nie będzie. Nie będzie ona spełniała tyle funkcji, co powinna.
Jabłoń ozdobna młoda, po kwitnieniu przycięta 3 pędy, jednak wypuściła tylko po jednej gałązce. Co robić, żeby się zagęściła?
Na wiosnę jeszcze raz troszeczkę po czubeczku przyciąć.
2 lata temu musieliśmy wyciąć milin i do tej pory wypuszcza w różnych miejscach ogrodu młode. Jak się ich pozbyć?
Jest taki filmik, jak pozbyć się uciążliwych chwastów.
Czy warto siać marchew jesienią, żeby urosła wcześniej na drugi rok?
Ja nigdy tego nie robię.
Kiedy mogę dosiać nasiona na łąkę kwietną? Gdzie znaleźć wiadomość, które nasiona trzeba podać stratyfikacji?
To wszystko znajdziecie na opakowaniach tychże łąk kwietnych, ale łąki kwietne nie wymagają stratyfikacji. Najlepiej jak to zrobimy w sierpniu, kosimy tą łąkę starą, poczekamy, aż to wszystko wyschnie, wyczepiemy to, te gałęzie wyrzucimy i wtedy zrobić dosiewkę. Co wzejdzie teraz, to znaczy, że będzie dwuletnie albo wieloletnie, a co wzejdzie wiosną, to znaczy, że ma powschodzić wiosną.
Dlaczego nie udaje mi się nigdy cebula? Jaką wsadzę, taką zbieram, tylko szczypior jest obfity.
Tylko szczypior jest obfity. Myślę, że zbyt gęste sadzenie albo i szkodniki glebowe, tu właśnie przyda się Wam ta zaprawa, ta Soil Guard.
Soil Guard.
I to myślę, że to będzie taka rewolucja w tym, żeby tych cebulowych roślin, tych co uprawiamy, żeby Wam przeżywało jak najwięcej i ładniej wyrastały. Bo często się zdarza, że nawet por po oddzieleniu tych pierwszych liści, tam pod spodem ma tyle szkodników, że kształty zbywają przeróżne. No i takie warzywa gniją, po prostu giną. Tak samo cebulki kwiatowe. Dziwimy się, że lilie nam giną, tulipany, a to często szkodniki glebowe.
Co zrobić z nowo ukorzenioną lawendą?
Znowu korzenioną lawendą. No, trzymać na zewnątrz jeszcze i potem w doniczówki ładnie zadołować te doniczówki. Ważne, żeby ją przytrzymać na zewnątrz. Fajnie okrytą troszeczkę.
Czy można łączyć obornik z nawozem PK, fosfor, potas, przeorując to głęboko przed założeniem sadu?
Można, no czemu nie? Można.
Kiedy ciąć wąsy malin?
Wąsy malin. No słuchajcie, no jak obcinać maliny, by trzeba obejrzeć filmiki, te dwuletnie i te jednoroczne. Jedne dniami inaczej, drugie dniami inaczej. Te, które owocują na pędach zeszłorocznych, skracamy, tylko te, które owocowały pędy, usuwamy. Te, które wyowocowały się na wszystkich pędach, to wszystkie pędy usuwamy. No zależy od tego, od gatunku malin, także tu już muszę zaprosić Was do filmiki, do poradnika cięcia.
W naszym sklepie internetowym od wczoraj sporo promocji na Was czeka, tak jak wspomniałam już o mieszankach trawy samonawożącej, czyli z mikrokoniczyną, nazywa się Vegano. Wszystkie pojemniki, czy 1-kilogramowe, 5-kilogramowe, czy 10-kilogramowe, wszystko jest w promocji. Jak nazywa się preparat, nowy preparat na turkucia podjadka? Wystarczy, że wpiszecie turkuć i wtedy wyskoczy Wam ten preparat.
A tak dziwnie mają te środki, że wystarczy właśnie pisać.
Opuchlak, turkuć, także jak wpiszecie nazwę szkodnika, to Wam wyskoczy. Turkuć podjadek, tak się nazywa preparat. Jest to biopreparat właśnie turkuć podjadek. Oprócz tego, oprócz tych nawozów, również w promocji, słuchajcie, wiele, wiele narzędzi, które także się przydadzą jesienią, marki Wolf Garden. Na wszystkie jest promocja minus 10% przez cały tydzień. Także zachęcamy, jeżeli czegoś brakuje w ogrodzie do prac ogrodniczych, to zachęcamy do zakupu. Są to dobre narzędzia, których my również używamy na ranczu. No dobrze, bardzo dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Dziękujemy za wszystkie pytania. Jeszcze raz zapraszamy do sklepu, zachęcamy do pobrania naszej aplikacji Plantis Zielone Pogotowie. Do zobaczenia.
Trzymajcie się zdrowo.